Piąta edycja akcji Oddaj krew, idź na mecz. Ze mną jest Maciek Iwański. Maciek, taka akcja jest bardzo potrzebna, szczególnie kiedy wy jako piłkarze promujecie to. Krew jest na wagę złota, więc bardzo jej potrzeba w szpitalach. Ludzie potrzebujący, którzy czekają na operację, bardzo potrzebują tej krwi.
Dokładnie tak, choć jeżeli chodzi o nas piłkarzy, to my za bardzo nie możemy oddawać krwi w okresie powiedzmy startowym, czyli, czyli kiedy gramy mecze, bo wiadomo, tej krwi troszeczkę jest pobierane, a nie działa to najlepiej na, na wytrenowanie i jest duży poziom zmęczenia i, i możliwość złapania kontuzji. Ale mam osobę w rodzinie, która regularnie oddaje krew i, i wiem, że to też nie jest, nie jest łatwe, bo, bo kosztuje sporo wyrzeczeń i, i wiem, że jest to mój brat i, i on oddaje bardzo, bardzo często, kiedy tylko może tą krew. Nie wiem, jakie tam są dokładnie okresy czasu, kiedy można oddawać, ile trzeba poczekać do następnego oddania, ale wiem, że, że, że kiedyś poruszaliśmy ten temat.
To też bardzo dobra okazja, żeby dzisiaj spotkać się z kibicami po tym zwycięstwie z Górnikiem Łęczna. Na pewno nastroje dopisują.
Yy, Powiem troszeczkę szkoda, że pogoda dopisała, bo, bo na pewno byłoby więcej kibiców w galerii, ale jest sporo kibiców, jest spore zainteresowanie i my się tylko cieszymy, że możemy brać udział w takich akcjach.
Wy jako piłkarze zawodowi na pewno wspieracie takie akcje i ludzi potrzebujących. Bardzo dużo piłkarzy tych z pierwszych stron gazet, jak Cristiano Ronaldo, udzielają się charytatywnie i wy też możecie pomóc właśnie w taki sposób.
Wiesz co, czasami, znaczy pomoc jest bardzo ważna, ale czasami gdzieś tam tą pomoc bardziej zabija chęć wypromowania się i, i, i niepotrzebnego rzucania się, nie wiem, na pierwsze strony gazet, podpinając się pod jakieś akcje. A, ale my zdecydowanie w drugą stronę. Nie robimy akcji na pokaz, a robimy akcje, które, którymi chcemy pomóc, tak? Bo wiadomo, że dla niektórych, bądź części, bardzo dużo, dużej części młodych kibiców, nawet dzieci, które przychodzą do nas na, na mecze, jesteśmy w jakimś stopniu idolami i, i możemy im wskazać też drogę do, do dobrego postępowania.
Właśnie, to chyba też taki, ty jako doświadczony piłkarz, kiedy możesz porozmawiać z takimi młodymi zawodnikami, dajesz im jakieś rady właśnie, jak powinni ułożyć swoją karierę piłkarską?
Znaczy, jeżeli na, by zapytali, to na pewno y, mógłbym w jakiś sposób y, może nie pokierować, bo każdego kariera toczy się inaczej, ale dać jakieś wskazówki, a, a, ale tutaj jest y, zupełnie coś innego niż w innych klubach. Y, Jest to bardzo sympatyczne, że aż tylu młodych, y, powiedzmy dzieciaków, młodzieży przychodzi do, na, do nas na mecze i, i, i naprawdę chcemy dla nich grać.